Sprawdzę poziom glukozy we krwi po zjedzeniu tego pysznego sernika. No, o składzie tego sernika powie mi jego twórca. Jak nie będzie wzrostów, to będę mógł wam go polecić, bo naprawdę jest pychota. Top of the top. Jaki jest przepis na ten sernik?
Wiesz co, yy, do małej foremki na pewno, taką, takiej, takiej foremki dwadzieścia na dwadzieścia, nie? siedemset pięćdziesiąt gram twarogu yy, takiego mielonego, czterysta mililitrów śmietanki, sześćdziesiąt gram zmielonych pistacji do środka, no bo to taki sernik pistacjowy jest, yy, trzy jajeczka, yy, opakowanie budyniu bez cukru i sto gram erytrolu.
Tylko tyle?
Finish.
Słuchaj, żadnych problemów jak z bezami i innymi?
Nie, nie. Mm.
Dobra.
Fik, fik, normalnie mieszasz do foremki sto pięćdziesiąt stopni na godzinę.
No i co? Co po serniku pistacjowym? Co się dzieje z poziomem glukozy? Jest świetnie. Znikome wzrosty poziomu cukru we krwi. Przepis sprawdzony w żołądku, smaczny, słodki w cholerę, ale dobry. No, no, no dobry. Powiem szczerze, dla osoby, która nie jest wtajemniczona, nawet by nie poczuła, że tam cukru nie było. Naprawdę daje radę. Róbcie sobie, jedzcie. Kurde, co tam żałować, co tam się szczypać. Naprawdę pyszny.